Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Z czasem może ulec uszkodzeniu wskutek uderzeń kamieni, korozji lub po prostu zużycia. Typowe objawy to rozbity lub pęknięty szkielet, migające lub niedziałające lampki, a także zmniejszona widoczność reflektora, co może skutkować mandatami lub zagrożeniem dla innych uczestników ruchu. Najlepszym rozwiązaniem jest wymiana całego zespołu odblasku na nowy egzemplarz dedykowany do konkretnego rocznika i wersji nadwozia. Najpierw przygotuj niezbędne narzędzia. Klucz nasadowy 10 mm, śrubokręt płaski, płaski wykrętka, rękawice ochronne oraz nowy odblask z kompletnym złączem elektrycznym. Zanim przystąpisz do pracy, odłącz ujemny biegun akumulatora, aby uniknąć przypadkowego zwarcia. Następnie otwórz drzwi bagażnika i zlokalizuj wewnętrzną osłonę pokrywającą tylną część nadwozia po prawej stronie. Delikatnie zdejmij panel, odkręcając widoczne śruby i wyciągając zatrzaski. Uważaj, aby nie uszkodzić przewodów. Gdy dostęp do odblasku jest już wolny, odkręć mocujące go śruby, odłącz wtyczkę elektryczną i wyciągnij zużyty element. Porównaj nowy odblask z usuniętym, aby upewnić się, że pasuje pod względem kształtu i połączeń. Zamontuj nowy odblask, przykręcając go w pierwotnych miejscach, podłącz wtyczkę i sprawdź, czy wszystkie lampki reagują prawidłowo przy włączeniu świateł tylnej tablicy. Po zakończeniu montażu przykręć ponownie panel wewnętrzny, zabezpiecz wszystkie śruby i zamknij bagażnik. Na koniec podłącz ponownie akumulator i przeprowadź krótką jazdę próbną, aby potwierdzić, że odblask działa bez zarzutu. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.